Miłość nie jest uczuciem, choć w uczuciach, jakie ona rodzi, widać szczególnie jej wdzięk i siłę. Porywa od wieków i po wieki, bez wyjątku każdego. Stawia pytania istotne i każe weryfikować swoje życie, swoje cele i swoje wartości. Niepowtarzalność jest jej naturalnym wymiarem i odwiecznym prawem. Dobiera właściwe dla siebie formy, słowa i gesty. Szuka właściwego czasu, miejsca i kształtu. Odnajduje radość w intymności oraz sens w byciu z innymi i w byciu dla innych. Daje nam się poznawać różnorako i pozwala smakować w tym, co naturalnie jest w niej, w tej miłości, zawarte. Każe podejmować decyzje, a potem być im wiernymi. Do końca, póki starczy sił. Póki jesteśmy zdolni, by być darem i zaproszeniem do złożenia daru wobec innych. Żar jej to żar ognia, płomień pański.